Dziś pijemy wino PENFOLDS BIN2 ze szczepu Shiraz Mataro.
Siedem.
2017 rocznik.
Starowi.
Starowin. Wino australijskie, e, 14,5% alkoholu.
Inny, nie? Inny niż...
To nie są słabe rzeczy.
U, o.
Gdzie to kupione? Nie wiem.
Gdzie kupione? Importer CDC, czyli to tradycyjna dystrybucja, czyli wszędzie można to zastać.
Napisane? Nie wiem.
CDC to bardzo duży importer, producent wódek, także
No ale nie wiemy, gdzie kupiony, w jakim sklepie.
i za ile. Nie wiemy gdzie i za ile. Nie, nie, nie tego. Nie opisane.
To jakoś nie pamiętam.
Także
A to nie jest z Rossmanna też?
e, z Rossmanna raczej bym nie podejrzewał.
Nie powiem, nie powiem.
To chyba z Polmosu, wiecie?
Wiesz, to e, CEDC w, po, po wszystkich sklepach dystrybuuje, takich tradycyjnych, e, w sensie nie marketach, e, znaczy marketach.
Nie wiem, to nie wiem.
E, nie Biedronka, nie, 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 nie Rossmann i nie, nie Lidl. Dobra, wracamy do wina.
Może Kasia kiedyś.
Korek naturalny i też fajny, bo z marką wina.
Mhm.
E, Nieklejony, taki lity, wycięty po prostu z kawałka korka.
Mhm.
I co ciekawe, butelka też tutaj ma taki herb i na dole też, nie wiem, jest nazwa.
Mhm, taka inna. Mhm. No tak.
E, nazwa winiarni Penfolds Wines. Ok. Przejdź.
Ciekawy jestem, czy te 14% będzie wyczuwalne, czy nie.
Ale widać jakie, wiecie co, widać, że tak,
Uuu, dobrze się zapowiada.
że jest takie ciemne, dojrzałe.
Ciemne, bardzo ciemne, piękny kolor.
Mm. Ale pachnie jak ładnie. Zobaczcie.
O,
Jakieś kwiaty, no nie?
Mhm.
Ale ładnie pachnie.
taka
Bardzo przyjemny zapach.
Kwiaty.
Także kwiatowo, trochę czerwonymi owocami.
No nie wiem jak w bukiecie alkohol nie jest wyczuwalny,
Nie, tych 14,5 nie, nie,
Nie czuć.
ale beczkowate trochę jest, tak mi
nie, nie ten.
jest i mega długi
się wydaje.
Ale
finisz.
A ty
bardzo,
O,
już przeszłaś?
bardzo tak.
przepraszam, a tak jakoś mi się.
Ja też, ale i nie, alkoholu się nie wyczuwa w
Nie, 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 nie.
No ale taki troszeczkę tej beczki też jest.
smaku też. Nie. Ale zapach
No dobra, nie wiem, czy kolor będzie widać. Może trochę widać. Jest piękny, piękny, ciemny kolor.
piękny, piękny, jaki ciemny.
No jest bardzo ciemny, wręcz nieprzejrzysty.
Mhm.
Słodycz.
No, w bukiecie jest przyjemne.
Tak, kwiatowo-waniliowe jakieś takie
Tak. Takie owoce raczej trudno.
owoce. Bardziej czerwone jakieś, ale nic tam takiego wybijającego się.
Tak. Mhm.
Wybijającego się.
No nic konkretnego.
Ale są taniny, taka mhm, goryczka na końcu to, mm, i taki mega długi finisz, mega.
Mhm. Tak jest. Tak.
Takim balsamem się kładzie.
Mhm.
Po przełyku.
Mhm.
Ale pięknie pachnie.
Na, na dzień dobry, co was tam no nie zaskakuje, ale co jest głównym takim elementem.
Przywitało, co tam?
Trochę cierpkości, trochę kwasowości.
Tak. Słodycz w ogóle niewyczuwalna.
Ale cierpkość jest, no nie aż i
Y, Cierpkość, kwasowość na końcu.
Czyli przyjemna, cier, znaczy przyjemna, no, no my to lubimy, no, okej.
Tak.
Okay. Fajna kwasowość z niewielką cierpkością, czyli tych tanin troszkę jest, a nie za dużo, troszkę beczki gdzieś tam czuć.
tak.
A jeżeli chodzi o owoce,
Wino.
O,
czerwone na
Tak,
czerwony.
Jakieś czerwone.
pewno, jakieś tam porzeczka.
czerwone głównie.
Mhm. Ale ta cierpkość to na języku się utrzymuje, jak długo, patrzcie.
I wino jest określone jako wytrawne.
Ale i tutaj też.
Tak, tak, ale nie ma alkoholu, nie czuć.
Wino wytrawne jest na pewno. E, nie wiem jak to jest opisane. Butelkowane, wysłane, Melbourne, Australia. Po, winiarnia od 1960 roku.
Mm. Długi finisz rzeczywiście.
Dobra, coś historia sięga 170. Nie, nie napisane jest. Nie. No ale ewidentnie to jest wytrawne wino.
Tak, porzeczki czerwone, teraz patrzę zapach.
Tak.
Śliwki gdzieś też.
Nie, bardzo złożone i przyjemne.
Mhm, bardzo.
No, fajne wino jest i e, alkoholu w ogóle się nie wyczuwa, nie?
Kolor mi też się podoba. Na 14,5 to ja nie, nie.
Na 14,5 nie, nie. Nie. Gdzieś tam na końcu jest jakiś tam
I
To jest y,
delikatny, ale to tak przyprawowość bardziej niż alkoholowość.
tak, ale takie zrównoważone, takie i złożone i zrównoważone.
to jest właśnie takie
I długi, długi, długi finisz.
Bardzo.
Pije się i
I
I czujesz,
czujesz,
się czuje.
no.
utrzymuje się.
To prawda.
Mm. No. Oceniamy.
co jeszcze?
Naprawdę zacne.
Mhm.
Tak.
Nie, tak myślę o owocach. Czyli czer czerwone, lekko kwaśne.
Tak właśnie jest zrównoważone pod względem kwasowości i, i tej cierpkości.
Tak, nie jest tak.
Takie jest, nie?
Tak.
Fajne. Właśnie pod tym względem jest
Także w, w, w cukier w cukier nie, nie idzie na
Porzeczki. Nie, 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 nie.
nie, w ogóle.
pewno. E, Ale ta kwasowość też nie jest jakaś
Czerwone porzeczki.
No nie,
taka
Nie.
właśnie nie jest.
nieprzyjemna. Jest delikatna, jest fajnie zaakcentowana i, i tyle.
Nie, nie, tak.
I to wystarczy.
Ja to uważam, że to wino jest takie bardziej cierpkie niż kwasowe.
Mhm.
Ale to jakoś później jak wygładza się ta cierpkość, że bardzo.
Tak, takie balsamiczne się.
Tak.
No dobra, to będę pierwsza, dam jej, dam ocenę 8,5.
No, tylko nie przesadzaj.
Nie, dobra, 9.
A ja 10 daję.
No, no, no.
Pierwszy raz, bo mi tu kolor,
Nie, ale nie ma takiego wina na 10.
zapach
Będzie. No dobra, no
E,
Nie, ja daję
i smak.
pomyślę już jest.
dobra.
8,5.
E, ja 8,5 daję.
Mi nie, ja 10.
E, wyjdę trochę do przodu. Kupiłem parę butelek z, z, ze sklepu, ekologii, który sprzedaje ekologiczne e, wina, czyli nie będą zawierały siarczynów i będą, mam nadzieję, dobre.
Mhm. Mhm. Mhm.
A to zawiera się siarczyny? Chyba nie, tutaj nie ma.
Słucham? Tak, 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 tak.
Wszystkie zawierają, wszystkie wina.
Wszystkie. Tamte nie, niby niektóre nie.
Nie no, jak y, są określone.
I tamte, I tamte będą dla wegan też przeznaczone i z upraw ekologicznych zobaczymy. Także będzie, będzie siedem odcinków.
No dobrze, to ile? Mhm.
<laughs> Mam nadzieję, że będą dobre. Dobra, ale my teraz tu, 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 tu i
Tu i teraz.
Ja 10.
teraz, tu i teraz.
8,5.
Osiem. Hmm, hmm, hmm. Nie wiem, czy i pół. I pół.
Mm.
No dobrze, dwa razy osiem i pół, ja 10 i Bożena 9,
No, dobre.
Dziewięć.
to ile?
Czyli taka mocna dziewiątka
Dziewiątka. Z hakiem.
Nie, bo wino jest to naprawdę dobre.
z hakiem. Nie, naprawdę fajne wino, śmiało. Do czego? Do czego byście?
Do grilla.
Czyli mięsa, czerwone jak najbardziej
Tak, o, do mięsa, tak, bardziej do mięsa, bo takie bardziej
niż do deseru, tak.
Nie, bo ja marzę o grillu.
ciężkie jest wino.
Może w końcu.
Aha.
Jakie w końcu? Przecież jadłaś już.
No dobra, padało, nie? Nie liczy się.
Padało. <laughs> Na grill nie padało. Eee... Także bardziej do mnie zdecydowanie. Dla osób, które lubią wina pełne, które mają i zapach, i smak, i idą delikatnie w cierpkość, czyli mają fajne taniny i mm, cukru tutaj nie ma, czyli tak
Tak.
Nie ma, nie ma.
delikatna kwasowość, ale delikatna, zaznaczam. To nie jest tam, jak niektórzy czasami piszą, że kwasior straszny.
Nie, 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 tu nie ma kwasiora, tak.
Nie, to nie jest kwasior, nie? Na pewno. Także to jest przy, przyjemna, delikatna kwasowość. E, Od nas mocna dziewiątka, taka bardzo, bardzo mocna dziewiątka. No i na pewno co, po, po, polecamy. Nie wiemy ile kosztowało, ale
Jak się dowiedzą.
jak się ktoś dowie, to niech napisze.
Kupi. Jak się kupi, to się powie.
Nie, ale Wino chyba i w tych hipermarketach typu Carrefour, typu
Możliwe. Mhm.
A może ja wspołem?
Auchan, to na pewno na pewno z Połem też może być, bo CDC jest bardzo dużym dystrybutorem i do bardzo wielu miejsc dociera, także na pewno można je kupić prawie wszędzie.
Ja nie wiem, może wspołem kupiłem. Mm, no właśnie. Może, może i wspołem, tak. Kupione.
E, także od nas mocna dziewiątka i co? Chyba polecamy zdecydowanie.
Polecam.
No tak.
Oczywiście.